Hej, siemanko, z tej strony Switch, witajcie w kolejnym odcinku z Black Ops 2. Mr. Man się drzewo zje, <laughs> mikrofon wyłączyłem, jaki rage. Jeszcze wypiszę, więc co? No, to jest taki jakby najlepsza klasa z MTAR-a. Używam, jak to się nazywa? Suppressor, Adjustment Stock i Fast Mag. To jest najlepsza klasa w ogóle do tej broni. Dobra jest ta broń na długą, takie duże mapki w ogóle. Więc ma dobry range. Mr. Man coś tam spamuje, <laughs> słyszę, wali w klawiaturę. Jak widzicie, pociąłem pociąłem trochę te klipy, bo byłoby za długo. Ale to nic. I więc jak widzieliście zapewne na moim kanale nie było filmów przez chyba tydzień. No i tutaj taki był rage, bo miałem już prawie reset i koleś mnie z knife'a. Więc jak już widzieliście, zapewne to nie było u mnie na kanale dużo filmów. Nie było na kanale w ogóle długo filmów. Chyba tydzień, no tydzień nie było u mnie filmów. Nie wiem dlaczego, nie chciałem się w ogóle coś nagrywać. Teraz jest weekend, przyszłem ze szkoły. W ogóle ostatnio grałem fajne gameplay, grałem z kolegą. Właśnie ten gameplay dostałem. Więc no i co? Tutaj od razu ten sam koleś mnie znajdował taki rage. Więc już będzie chyba normalne filmiki uploadował. Nie wiem, Mr. Man jeszcze nie wymyślił, jaką serię mam nagrać. Jeszcze do mnie dzwoni teraz cały czas. Ale to nic. Więc tak, jak już mówiłem, będzie od razu więcej filmików. No nie, będzie tak samo filmików, ale jeszcze nie wiem, jaką serię zrobię, bo Mr. Man jeszcze się nie ogarnął. Tak jakby, bo nie wie, z czego zrobić serię. Wiem, że z Minecrafta będzie jakaś seria z nim. Tylko że jeszcze nie ogarnąłem, z jakiej mapki i tak tam. Jakie zasady będą na tej mapce, więc no nic, jak widzicie, tutaj podniosłem AN94, w ogóle fajna broń. I zapewne ci, co mają Black Ops 2, to wiedzą, że było Double XP Weekend, więc poszłem Prestige, dowaliłem tego Prestige'a w 3 dni chyba, no 2 dni powiedzmy, 2 dni chyba dowaliłem, więc co, dostałem, no to chciałem dostać jeszcze jeden ekstra klas i takie tam, więc dlatego tyle, dlatego poszłem Prestige. I sorki, że tak długo też nie było filmików, teraz będzie więcej, że jeszcze miałem pomysł, fajny pomysł nagrać filmik z fajnej serii takiej, z fajnej gry, ale to jeszcze zobaczę, jak będzie z czasem. Ostatnio w ogóle teraz sezon skateboardingu się zaczął, więc byłem w skateparku dużo razy z kolegami codziennie prawie, więc jeszcze ta szkoła, sprawdziany, więc no.
I w tym gameplayu poszło na 23 chyba na końcu będzie widać. O, jak słyszycie zapewne samochód z lodami jeździ tutaj, więc zamknąłem sobie już okno, już powinniście nie słyszeć tego. Więc to jest, jak nie jest na żywca, to już. Więc widzicie, że filmik już ubiega końca. Już niedługo się kończy. Tutaj dostałem wiset już niedawno, więc chyba jak się runda skończy, to dostanę 10 killstreaków. Bym miał 20, jakby tylko on mnie dwa razy nie znajfował, ale to nic. Więc widzicie, 10 killstreaków, runda się skończyła i musimy się żegnać, więc adios.